Raz, dwa, trzy.
Cztery, trzy.
<laughs> Co się nabijasz ze mnie? Sprawdzam, czy działają mikrofony. Dzień dobry. Wstaliśmy dzisiaj wcześniej, co?
Pierwszy raz, odkąd zaczął się sezon rowerowy.
No właśnie. Po szóstej jest. Cieplutko. I co? Jedziemy na pociąg. W końcu zdecydowaliśmy na ten do Kozłowa. Siódma sześć mamy. Polregio. Czy pęknie dzisiaj ta pierwsza stówka? Czy nie pęknie?
Być może.
Istnieje taka szansa, co?
Jak tak traska wytyczyłeś
No ja jeszcze nie wytyczyłem właśnie żadnej trasy. W pociągu to zrobię dopiero. To zobaczymy, co z tego dzisiaj wyjdzie. Źle sprawdziłem pociąg. To znaczy dobrze, tylko ten siódma sześć jeździ tylko od poniedziałku do piątku. Siódma czterdzieści osiem następny, ale możemy dalej pojechać do Sędziszowa nawet.
Tym?
Mhm.
Tak?
Tak. Jedziemy na następną stację, bo mamy godzinę czasu. Dąbrowa Górnicza Wschodnia. Tym sposobem zwiedzamy Dąbrowę.
Doczekaliśmy się.
Twój ulubiony Polregio. Ciekawe, czy taki nowszy, czy P R L?
O B P R L.
E, nie. P R L. <laughs> Kasia w podróży. Wygodniej się tym
Najlepszy jest ten pociąg.
pociągiem podróżuje z rowerami, no bo powiedzmy w Kolejach Śląskich, czy nawet w Intercity, to te miejsca na rowery są tak nieprzemyślane, że to tragedia jest. A tutaj jest kupa miejsca. To miejsce do przyjdzie. I jeszcze na rower. Jeszcze chwilka i wysiadamy.
Pojechałoby się dalej.
<laughs> Udało się dojechać. Byłaś kiedyś w Kozłowie?
Nie. Nie byłam.
No to zaczynamy tam. No powiem ci, Kasiula, że dzisiaj się ciekawie zaczyna. Najdłuższą w roku wycieczkę wymyśliłaś. A my mamy taką, powiedzmy, w miarę prostą drogę i cały czas pod wiatr.
Możemy jechać w drugą stronę.
Bociany, pięć ogólnie tu lata. Przed chwilą jeszcze tutaj jeden siedział, odleciał i dwa gdzieś tu latają.
Fajnie tak, nie? O, poleciał. Wystraszył się.
Gdzie jest?
No tam na przykład jest. Pierwszy raz w życiu widzę, znaczy pewnie przejeżdżałem obok kalafiora, ale pierwszy raz tak zwróciłem uwagę. W ogóle taki zapach jest mega specyficzny.
Ja myślałam, że to kapusta.
No to właśnie jest chyba kalafior.
Tak pachnie. Patrz, i on, z niego wystają takie te. To przed sprzedażą obrywają to? Czy to jest jakieś przerośnięte?
Nie mam pojęcia.
Może nam ktoś odpowie.
No właśnie.
O co chodzi?
Ktoś hoduje kalafior, to co?
Może to jest jakaś nowa odmiana.
To się zrywa, te pędy? Pod wiatr i pod górkę. Jak to zaplanowałaś? Kotek.
Stój, kotku.
Pierwsza część trasy zrobiona. Jesteśmy nad zalewem w Wolbromiu i teraz druga część trasy. Zrobimy całe Velo Przemsza. Posiłek na dziś. Lasagna z cukinii. Nie nagraliśmy, jak gotujemy tym razem, bo brakło nam czasu.
Ale jak chcecie przepis, to dajcie znać, to nakręcimy.
Właśnie. To jest tak fajnie zawijane, nie? Takie plastry, nie wiem jak to pokazać. Są jakby plastry z cukinii zawinięte w takie rolatki i całość jest zapieczona w piekarniku. Znaczy oczywiście z mięskiem mielonym. Smacznego.
Dajże już jeść, żeś się rozgadał, a ja taka głodna jestem.
No. <laughs> Jestem youtuberem wybitnym. Pyszne to zrobiłaś, Kasiula. Trochę zapomniałem, że na tej trasie jest ta górka.
A ja nie. Tu zmienialiśmy oponę do wypadku, pamiętasz?
Tak, no. Rozglądaj się za prawdziwkiem.
No. Ale tu ładnie.
Podoba się wycieczka?
Tak. Już z górki jest.
Ile masz?
pięćdziesiąt przecinek osiemdziesiąt pięć.
Tutaj ten fragment tej trasy to mi przypomina drogę na Hel.
I tak.
No, jak jechaliście rowerkiem z Władysławowa na przykład na sam Cypel, to tak podobnie. Szkoda, że plaży nie ma. Dokładnie w tym miejscu pokazuje mi, że kończy się ten szlak Velo Przemsza. Przejechałaś właśnie cały.
Jedziesz?
Nie.
Ścieżka rowerowa to jest.
To jest końska podobno.
No jest zaznaczona na mapie rowerowa. Po pustyni. Ile masz na liczniku?
siedemdziesiąt siedem, dwadzieścia jeden.
To proszę w nagrodę.
Dziękuję. Skończyła nam się woda. Jest jabłko.
Właśnie nie ma sklepu. Stówka pęknie. W nagrodę mogę ci, kochanie, kupić jakieś pieczywko o, gruzińskie.
Bardzo chętnie.
Idziesz do środka zobaczyć, co chcesz, ja kupię? Chlebek ci wziąłem żytni na cały tydzień.
Ciepło.
Kebab w cieście. Nie mogłem się powstrzymać. Taki trufel. Próbujemy tego.
Tego tak, a to później.
Mhm. Tego później.
Pycha. On to smakuje jak ciasto. No?
Orzechowe.
No.
Bardzo dobre. Fajne miejsce w ogóle jest tutaj w Dąbrowie. Jest niedziela i jest czynne do dwudziestej, nie?
Mhm.
Piekarnia Tandyr House Gruzińska. Musieliśmy jeszcze podjechać do piekarni, żeby wyszła stówka, ale zrobione.
Dzięki temu masz dobre bułeczki.
Tak jest.
W końcu. Pierwsza stówka w tym sezonie. Fajnie było.
No, ale szybciutko wróciliśmy nawet. Jak na takie warunki wiatr, cały czas prosto pod wiatr, to...
Ale no nie było łatwo dzisiaj.
Ale było fajnie.
Bardzo.
Także do zobaczenia następnym razem.
Do zobaczenia.